Jak kiedyś kobieta i mężczyzna przygotowywali się do poczęcia? Jaki to był proces? Wiadomo, jak jest współcześnie. Mówi się głównie o przygotowaniu 3 miesiące przed poczęciem, w tym sensie, żeby brać kwas foliowy i przestać ograniczyć picie alkoholu i rzucenie papierosów. Wow, okej. To jakby wiadomo jest każdemu, ale czy to naprawdę tyle? Czy to naprawdę wystarczy, żeby przygotować się do poczęcia, do przyjęcia nowego życia, do stworzenia nowego życia? Nie wydaje Wam się to trochę za mało? Jak to robiono kiedyś? Jak to robiły kultury pierwotne na całym świecie? W jaki sposób się wtedy przygotowywano do poczęcia? Otóż w kulturach pierwotnych kobieta i mężczyzna, zanim nastąpił dzień, w którym się pobierali, w którym się łączyli i konsumowali swój związek, swoją miłość, oddzielano ich na czasami nawet kilka tygodni. I nie po to, żeby potem jak się spotkali, to by było takie wow i w ogóle ten kontakt i ta konsumpcja była taka na zupełnie nie wiadomo jakim poziomie, bo są tak bardzo stęsknieni. Nie, absolutnie nie o to chodziło. Chodziło o to, by znajdując się w odosobnieniu, zarówno mężczyzna, jak i kobieta, robiąc tak zwany quest, taką wyprawę, święta wyprawa duszy, można by było powiedzieć w soul coachingu, idąc po prostu w odosobnienie, mieli czas, by zastanowić się, jakie jakości, jakie cechy, co chcą przekazać wraz z swoim materiałem genetycznym, jakie informacje. Robili, to się nazywa genetyczny imprint, genetyczne takie odwzorowywanie, tylko po to, żeby świadomie począć życie i świadomie przynieść na świat przez swojego ducha, przez swoje ciało, przez swoją emocjonalność, przynieść na świat życie, które jest potrzebne do przetrwania całej społeczności, które daje coś, wnosi coś, które nie jest wynikiem życia w strachu i lęku i poczuciu winy, tylko takie życie, które jest zrodzone świadomie, które jest potrzebne, które przyniesie całą społeczność, całą kulturę daną pierwotną dalej, czyli albo to były medicine woman, albo to byli jacyś przewodnicy plemienia, albo jakieś jakości związane z budowaniem tego plemienia, z przemieszczaniem się, jacyś szamani, uzdrowiciele i tego typu ludzie, dzięki którym to plemiono miało szansę przetrwać, ta kultura miała szansę przetrwać i się rozwijać i iść do przodu. <clears throat> Więc co możemy z tego wynieść na współczesność?
Możemy wynieść to samo, to nie musi być odosobnienie trwające kilka tygodni, to może być jeden dzień, to może być godzina, w której się zastanowimy, jakie ja chcę jakości przez poczęcie nowego życia przynieść, dać dalej światu, dać kolejnym pokoleniom, dać kolejnym generacjom. Dajcie znać, ilu z Was tak podchodziło właśnie do poczęcia. Jestem bardzo ciekawa.